W połowie siedemnastego wieku przez Rzeczpospolitą przetoczyła się prawdziwa nawałnica. Jedna z tych, które na zawsze zmieniają układ sił. W Polsce znamy ją pod tą dramatyczną nazwą Potop. Ale dla Szwecji, cóż, była to druga wojna północna. I była to kulminacja imperialnych ambicji jednego, niezwykle zdeterminowanego króla. No właśnie, dlaczego? Co właściwie pchnęło Szwecję do tak, wydawałoby się, desperackiego kroku? Żeby to zrozumieć, musimy spojrzeć na ten konflikt oczami jego głównego architekta, ambitnego, a zarazem bezwzględnego króla Szwecji. Dobrze, więc zanurzmy się w umysł stratega. Mamy rok tysiąc sześćset pięćdziesiąty czwarty. Na szwedzkim tronie zasiada nowy, pełen energii władca Karol Dziesiąty Gustaw. I wiecie, on dziedziczy po swojej poprzedniczce coś naprawdę potężnego, zaprawioną w bojach praktycznie niezwyciężoną armię. Ale jest i druga strona medalu. Dziedziczy też coś równie wielkiego, gigantyczną dziurę w królewskim skarbcu. To nie była jakaś pochopna decyzja, o nie, to była czysta, zimna kalkulacja. Problem numer jeden. Finanse. No bo jak opłacić tak ogromną armię? Rozwiązanie było proste. Niech sama na siebie zarobi, łupiąc bogate ziemie wroga.